Siemanko! Dzisiaj chcę przedstawić Wam stronkę, na której możemy zgarnąć sporą liczbę coinsów z naszej fify. Tak naprawdę naprawdę wszystkie platformy niżej pokażę. Stronka jest legitna, przetestowana wielokrotnie przeze mnie i przez moich znajomych, więc można śmiało na niej działać. Jednak warto wspomnieć, że stronka mimo deklarowanych wartości coinsów, które często nie daje, nie pełnej puli po prostu. Na przykład jak zobaczymy poniżej pakiety na przykład dwieście pięćdziesiąt ka, to dostaniemy tylko dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści, a bardzo rzadko pełną pulę, czyli dwieście pięćdziesiąt ka. No ale to myślę, to jest mała wada przy tym, że stronka daje takie ilości w ogóle. Tutaj, tak jak podkreśliłem, ilość jest ograniczona każdego pakietu, ale to zaraz przejdziemy. Tutaj możemy kliknąć na wybrany pakiet, który chcemy. Wiadomo, dla każdego co innego, zależnie od preferencji, to ile potrzebuje na zawodnika i jak dużo potrzebuje. Więc mam pięćset tysięcy, dwieście pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt i sto tysięcy. Tak jak tutaj pokazuję. No to teraz przejdźmy w któryś z pakietów, żeby sprawdzić, ile na przykład ich zostało. Mamy formularz kontaktowy też. I już teraz przechodzimy do tych pakietów. Klikamy pięćset tysięcy, no tutaj nam pozostało akurat przy pięciuset tysiącach trzy pakiety, więc dużo osób korzysta i dużo osób bierze, bo niedawno było jeszcze pięćdziesiąt. pięćset tysięcy monet, no ale wiadomo, no najwięcej pieniędzy to najwięcej każdy będzie chciał. No ale tutaj właśnie jest ważne, podkreślam, żeby maksymalnie brać dwa, dwie pakiety dziennie. Chodzi o to, żeby konto było bezpieczne, bo to stronka mija bany, więc nie dostaniemy bana. A jeżeli będziemy więcej dawali niż dwa pakiety dziennie, to możemy dostać bana. Tutaj mamy, że pozostało pięć pakietów przy dwustu pięćdziesięciu, przy stu pięćdziesięciu też pięć pakietów i... No ale my weźmiemy sobie te dwieście pięćdziesiąt, żeby wam pokazać, że to działa mimo wszystko, a tu przy setce zostało osiem pakietów, no wiadomo, setka najmniej każdy bierze. To bierzemy dwieście pięćdziesiąt, wybieramy platformę, w moim przypadku jest to P C, czyli komputer. No i po wybraniu platformy wpisujemy teraz nasz nick. Po wpisaniu nicku oczywiście klikamy odbierz pakiet. No i teraz wyskoczyła nam kontrola antybotowa, niestety autor stronki wprowadził ją, bo dużo osób nadużywało to, dużo osób, znaczy dużo botów w sumie, bo to nie osób, tylko boty chcą zniszczyć takie stronki właśnie, więc to jest kontrola taka, znaczy właśnie przed botami, ochrona. To więc wysyłamy te trzy S M S o treści coins. Jak widać, coins, czyli do fify.
To wpisujemy. U mnie już doszedł pierwszy kod, teraz wysłałem drugi, czekam chwilkę, aż dojdzie. Dobra, doszedł, wpisujemy drugi kod. No i to samo robimy z trzecim. Czekamy, aż trzeci kod dojdzie. No i wpisujemy go. Tutaj radzę zwracać uwagi na wielkie litery, bo czasami się można pomylić. Wykryje nas jako bot i wtedy nie dostaniemy. Dobra, teraz po kliknięciu dalej tam dostaniemy pozytywny komunikat. Teraz pokażę Wam z gry właśnie, tak jak widzicie. Dostałem dwieście trzydzieści siedem tysięcy, czyli nie, niepełną sumę dwieście pięćdziesiąt tysięcy, więc i tak jest super. Jeżeli podobał Wam się filmik, chcecie więcej takich, no to zapraszam do lajkowania, subskrybowania i łapkowania. Pozdro.